Michał Nowak, zapraszam na sport. pięćdziesiąt sześć duetów siatkarzy i czterdzieści jeden par siatkarek znalazło się na listach zgłoszeniowych do Orlen Beach Volley Tour P K O Przysucha dwa tysiące dwadzieścia cztery. Zmagania ruszą w piątek.
Do turnieju Orlen Beach Volley Tour P K O Przysucha dwa tysiące dwadzieścia cztery zgłosiło się blisko sto duetów, pięćdziesiąt sześć męskich i czterdzieści jeden żeńskich. W piątkowych eliminacjach wystąpi aż czterdzieści osiem par. Na listach startowych nie brakuje dużych nazwisk. Na piasku nad zalewem Topornia zagrają Jędrzej Brożyniak i Piotr Janiak, czy przysuszanin Michał Korycki z Miłoszem Krukiem. To ubiegłoroczni zwycięzcy zmagań. Wystąpi też Łotysz Aleksandrs Samojlovs, trzykrotny olimpijczyk, mistrz i wielokrotny wicemistrz Europy. W turnieju siatkarek zagrają między innymi reprezentantki Polski Małgorzata Ciężkowska i Urszula Unio, ale są też duety zagraniczne. Na piątek dwunastego lipca zaplanowane są eliminacje, a w sobotę i w niedzielę turniej główny. Ostatniego dnia odbędzie się też charytatywny mecz gwiazd. W trakcie całego turnieju kibice będą mogli liczyć na wiele atrakcji w ramach Miasteczka Sportu.
Pilica Białobrzegi ma nowego trenera.
Sezon po spadku do czwartej ligi Pilica Białobrzegi rozpocznie z nowym szkoleniowcem, którym został Tomasz Janczarek. W przeszłości przez pięć lat pracował w Akademii West Bromwich Albion. Po powrocie do Polski szkolił młodzież w Legii Warszawa, a ostatnio był zatrudniony w zespole K S Halinów. Na stanowisku trenera Pilicy Tomasz Janczarek zastąpił Macieja Śliwowskiego.
To wszystko na dziś. Zapraszam na prognozę pogody. Do zobaczenia.